Jest w niebie ktoś, kto bardzo kocha mnie. Jest w niebie ktoś, kto strzeże mnie co dzień. Jest w niebie ktoś, kto strzeże mnie co dzień. Ojcze tatusiu, to ty prowadzisz mnie. Jestem twoim dzieckiem, dlatego śmieję się. Jestem twoim dzieckiem, dlatego śmieję się. Ojcze tatusiu, dziękuję ci, bo wiem o wielkiej twej miłości do mnie. O wielkiej twej miłości do mnie.
Witajcie, kochane dzieciaki, w okresie wielkanocnym! Wielka radość, bo Pan zmartwychwstał i nasze życie jest w Nim ukryte. Z radością! I dzisiaj ojciec Remi wyciągnął Adriana, żeby przygotować jakiś pyszny deser, bo jak się świętuje z radością, to dobrze jest usiąść z rodzicami, z rodzeństwem, z przyjaciółmi i zjeść coś pyszniutkiego. Więc idę i powiem im, że jesteście już gotowi i robimy pyszniutki deser, żeby świętować zmartwychwstanie Pana.
Najpiękniejsza z kobiet, bo ma miłość w sobie, uczy nas miłować, życie Bogu schować. Najpiękniejsza z kobiet, co ma miłość w sobie, uczy nas miłować, życie Bogu schować. Pozdrawiam mocnym duchu.
Cześć dzieciaki!
Witamy Was bardzo serdecznie. Jesteśmy już trochę poobżerani ciastami, co? Ale robimy kolejne. Po Wielkanocy jest naprawdę dużo różnych ciast bezowych. Na pewno były w domu serniki, torty albo nie wiadomo co jeszcze. A co my dzisiaj zrobimy?
A ja mam dzisiaj taki pomysł na bardzo szybki deser. Można go zrobić tak, dodatkowy i szybki.
O, szybki, dodatkowy jeszcze.
Jak będziecie chcieli, możecie sobie czasem zrobić na przykład niespodziankę rodzicom.
A
Albo na urodziny na przykład kolegi.
jak to się nazywa, co robimy?
Yy,
Śmietanka na pewno.
śmietanka, kremóweczka.
Ciasto śmietankowe.
Nie, nie, to nie będzie ciasto, to będzie deser na zimno tym razem.
Uuu, no to robimy.
Nie pieczony. Dobra, więc zaczynamy. No to robimy. Pierwsza rzecz.
Co to będzie za deser? Jak ty nie wylejesz tej śmietany.
Śmietanka. Słuchaj, nie wiem. Nie wiem, ale poradzimy sobie inaczej. Weźmiemy sobie noża. Pamiętajcie, dzieciaki, żeby Poprosić rodziców o pomoc.
Nie no, śmietanę to z reguły się kupuje w takich innych tych. Ile ona ma procent?
A, co jest? trzydzieści. To jest kremóweczka.
U.
Tak, sobie ją tutaj ładnie wyciśniemy.
To jest taka śmietana tłuściutka.
Tak, to się zgadza.
Tłuściuteńka.
I musimy ją zaraz podgrzać.
Ale będzie dobra. Podgrzewanie śmietany?
<laughs> Tego jeszcze nie robiłeś.
Oj, nie.
A, widzisz, dobra.
Ale gdybyście zobaczyli z bliska, jak Adrian wyciska, to jest naprawdę...
O, dobra.
On to potrafi cisnąć.
Dobra.
Dobra, to ja wyrzucę.
Oczywiście pamiętajcie, żeby umyć ręce. Odpalimy sobie teraz tutaj.
Chyba musimy podejść do Adriana.
Tak, zaraz podejdziemy. Odpalimy sobie tutaj. O.
Czekaj, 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 bo tu się zablokowało.
Aha, dobra.
Dobra.
O. Odpalimy sobie, ta śmietanka nam się musi tutaj... Opłuczemy sobie rączki. Jak w każdej kuchni. I teraz...
Patrzę i nie dowierzam. Naprawdę. To, co tutaj Adrian wyprawia, to dzisiaj.
Tadadam. Biała czekolada, sto pięćdziesiąt gramów. Ta śmietanka nam się najpierw troszeczkę musi podgrzać, ale uwaga, nie...
O, o, łamiemy w kostki?
Łamiemy, yy, tak, łamiemy w kostki sto pięćdziesiąt gram, czyli półtora tabliczki.
A co robimy z, z tabliczką, która zostanie? Zjadamy od razu, tak?
Yy, zjadamy po programie.
Po programie, aha, dobrze.
Tak. Chyba że ciocia Inga przyjdzie wcześniej i zje wszystko nam. Śmietankę podgrzewamy, ale nie zagotowujemy. To jest dosyć istotne. Ona nam się nie może zagotować. O, jeszcze troszkę. E, jeszcze jest zimna. O, dobrze, dobrze, dobrze. Ona nam się zaraz tu podgrzeje. I półtorej tabliczki czekolady wkładamy.
Do środka wkładamy.
Tylko jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Niech nam się to tutaj
Już, już ci zaraz daję czekoladę.
grzeje. Ta śmietanka musi nam się podgrzać.
A to, a to musi być biała czekolada, rozumiem, tak?
Yy, tak, dlatego że deser to jest Kinder Bueno White.
Wow! Czyli nie trzeba kupować...
Mhm. Nie.
A dla ilu to jest osób?
Czterech, pięciu, to zależy jakie mają apetyty.
Ho, ho, ho.
Jak dla mnie, to dla jednej.
Wow!
<laughs> No, no nie, no podzielę się, podzielę się, nie będę taki.
Ciekawostka.
O, i tu już możemy powoli, tak nam się to zaczyna podgrzewać i możemy wrzucać czekoladę.
Dobrze. To już ci wrzucam. Z wysoka czy z tego?
Tak. Nie, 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 z wysoka może niekoniecznie.
Dobra.
Dobra, i to nam się musi... I to jest już to półtora, tak?
Tak.
Super, sto pięćdziesiąt gramów. I to nam się po prostu musi rozpuścić, a potem troszeczkę...
Czy coś mogę kolejnego otwierać?
Oczywiście, możesz otworzyć jogurt albo serek i wrzucić do tej wielkiej misy do robota. Musimy zrobić taką masę.
O!
I tutaj, tutaj wrzucamy do tego, czy nie?
Nie, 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 nie. Wrzucamy do tamtej miski.
Naszego jogurtu naturalnego nie będziemy smażyć, znaczy gotować.
Nie, nie będziemy gotować. Wystarczy, że śmietankę i białą czekoladę.
Dobra. Czyli to, to do miski wrzucam, tak?
Tak, wrzucasz to do miski i sto, tam masz, yy, tego musisz wrzucić yy, dwieście, yy, dwieście pięćdziesiąt gram. Ile tam jest?
Hmm. Tutaj, proszę ja ciebie, jest trzysta pięćdziesiąt.
trzysta pięćdziesiąt, no to nie szkodzi.
O, o, może być więcej?
Może być więcej. Damy więcej serka, a dwieście gram serka?
Czy mam, to, czy mam teraz, czy mam teraz to wypić?
Nie. Damy radę. Było dwieście na dwieście pięćdziesiąt, czyli musimy dać więcej serka po prostu.
Ja to lubię.
I będzie dla większej ilości osób, a nie tylko dla naszej dwójki.
A serek?
O, tu nam
A serka ile powinno być?
dwieście gramów, czyli trzeba po prostu dać troszkę więcej.
No, ja lubię jogurt.
Mm, trzeba przeliczyć i dać więcej. O, tu nam się pięknie już to wszystko ładnie
Chyba się trochę. Dobra.
rozpuściło.
Ile powiedziałeś tego serka waniliowego potrzeba jeszcze raz?
Serka potrzebujemy dwieście gram, natomiast musimy troszeczkę więcej go tam ewentualnie dodać.
dwieście, czy będzie dwieście pięćdziesiąt? To będzie...
Tak, dokładnie. Musimy po prostu zwiększyć ilość o te pięćdziesiąt, tak jak zwiększyliśmy i będziemy po prostu mieli więcej deseru.
Mhm. Mhm. A czekolady nie trzeba więcej?
Myślę, że nie, ale możemy też dodać parę kostek.
No dobra.
Po prostu będziemy robić dla większej ilości, dla większej rodziny. Ja myślę, że Inga jak...
A Przepiękne Królestwo jak przyjdzie, to wiecie, to pałaszują wszystko od razu.
No właśnie.
To jest tak, że za każdym razem, jak robimy coś, chyba że czasami nagrywamy program w piątek, to wtedy jest inaczej. A tak to normalnie znika wszystko od razu. Jak robiliśmy blok czekoladowy, to myślałem, myślałem, że go nie doniesiemy do stołu, wiecie?
Hmm.
Już był zjedzony.
Już nie było.
Dobrze, to tutaj teraz to czym wymieszać, czy do tego?
Tak, trzeba to wymieszać.
Ale miksować, czy wymieszać łyżką?
Tak, yy, trzeba to troszkę, można, można, można łyżką, można zmiksować, żeby było bardziej precyzyjnie. Tu już nam się czekolada pięknie roz, rozpuściła. Możemy to po prostu odstawić sobie do wystygnięcia troszeczkę.
Jestem pod wrażeniem.
Dobra. To nam tutaj będzie stygło. Hmm, jak to wygląda? No i ekstra, dobrze.
No tak. To co? Ja to...
Tak, to trzeba włożyć teraz troszeczkę, podmiksować tylko na wolnych obrotach.
Mhm. Dobrze, że Adi wziął dzisiaj więcej łyżek, to dzięki temu można te łyżki oblizywać, wiecie?
Właśnie, będzie co oblizywać.
Dobra.
Mhm. I powolutku, powolutku na wolnych obrotach musimy sobie to zmiksować.
Tu jest zielona łyżka. O!
Okej.
No widzisz, każde urządzenie elektryczne
Właśnie wrzucić do prądu.
to działa lepiej.
Czy dołożyć tę czekoladę tam?
Teraz już możemy, tylko trzeba by jeszcze podstawić na... Jeszcze można dołożyć parę kostek i włączyć podgrz- podgrzewanie.
Dobra. To ja tam przypilnuję, a ty weź teraz tutaj, dobra?
Dobra, to musi się rozpuścić. To się nam ładnie ta masa miksuje. I teraz ja sobie tu przygotowałem zmielone orzechy laskowe. I teraz możemy dorzucić ze trzy cztery łyżeczki, jak już robimy troszkę więcej. O, jak to w każdym Kinder Bueno. O, dodamy troszkę orzeszków, damy jeszcze, o, tak. I czekamy, aż nam się to troszeczkę wymiesza. Zrobi nam się taka masa. Może ja tu troszeczkę te orzeszki jeszcze zgarnę, bo widzicie, nam się tu zrobiły tak na boku.
Ale te serki są dobre, wiesz?
No ja wiem, że deserki są dobre i słodkie deserki są jeszcze lepsze. O, tu sobie zgarniemy te orzeszki z boku, ale poczekaj, poczekaj, zobaczysz, jak to dopiero będzie.
<laughs> Ja cię kręcę. Po takim wielkim poście
O, i teraz jeszcze wymieszamy.
aż się nie chce wyrzucać tych opakowań, wiesz?
O, mamy światełko, niech nam się tu powoli, powolutku miesza. I ta masa wychodzi bardzo fajna. I nie dodajemy cukru przede wszystkim. Tak. Jak nasza czekolada?
No już się kończy.
Już się kończy, super. I ona się musi, musi chwilę przestygnąć też, to jest bardzo ważne. A my możemy naszykować sobie pucharki. O, proszę bardzo. Ile nas tu dzisiaj w tym królestwie będzie? Zobaczymy, ale rzeczywiście chyba będzie lepiej zrobić więcej. O. Tak.
Super. Od razu do, do miseczek?
Tak. Od razu do miseczek. Możemy dodać sobie jakieś ciasteczko, taka będzie niespodzianka.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy widziałeś mój fartuszek.
Ale fajny. A skąd masz taki?
Fromage de France.
We France. Ty byłeś w Francji, we Francji, studiowałeś.
No teraz, to jest, ale teraz rekolekcję głosiłem w Paryżu i dostałem ten super, zobaczcie, jaki fajny fartuszek, nawet z flagą Francji.
To we Francji też oglądają nasze programy?
No właśnie oglądają i Emilka, Dała mi ten e, fartuszek. Tutaj są i Oliwia razem, siostry, taki tutaj po prostu, zobaczcie.
Super. A widziałem?
Bardzo wam dziękuję.
A ja dostałem taką ładną kartkę, zobacz, na święta.
Ho, ho, ho.
Dostałem od Lilki i Poli.
Lilki. No proszę bardzo.
Piękna kartka, też bardzo, bardzo dziękuję. To w ogóle moja pierwsza kartka.
Dziękujemy wam za wielką miłość, do, którą mamy od was.
Tak. A teraz zrobimy niespodziankę.
Mhm.
Zobacz. Możemy sobie wziąć i zrobimy takie ciasteczka na spodzie. Możemy sobie to tak pokroić.
W kostkę się kroi ciasteczka?
Aha. Można dać inne, a ja, ja mam akurat takie, więc takie wykorzystam. O, zobacz.
Mhm.
I możemy sobie tak, nikt nie będzie wiedział, że one są w środku, wiesz? Wyobraź sobie.
Czy to będzie taka... A, i to jest Kinder Bueno z niespodzianką?
O. Aha, tak. I zaraz sobie po kilka sztuk włożymy do pucharków.
Ja cię, co za pomysły ma. A Adi, kto to robi u ciebie w domu? Ty czy żona?
Ja.
Ty to robisz?
Ja.
Czyli takie robisz niespodzianki żonie?
Robię niespodzianki żonie.
Ona chyba jest wdzięczna pana, Panu Bogu, że ma takiego wspaniałego męża, który nawet Kinder Bueno jej robi.
Oczywiście.
Ho, ho, ho.
Mam nadzieję.
A ile wy macie już małżeństwa stażu?
No, w tym roku będzie rocznica... No, zgadnij.
Ja przypuszczam, że dwie jedyneczki.
Oj, chyba więcej. A ile, ile, a ile ty masz, kiedy masz rocznicę święceń?
A, to będzie już piętnaście.
Pamiętasz, że twój pierwszy ślub, którego udzielałeś poświęceń, jak to był nasz?
No tak. No tak. No tak. To się zgadza.
piętnaście lat.
piętnaście lat już macie małżeństwo.
Chyba będziemy gdzieś musieli poświętować w jakimś programie z dzieciakami.
We wrześniu.
We wrześniu.
Mhm. To Agnieszka już jest piętnaście lat wdzięczna. A ty od piętnastu lat robisz jej takie słodycze? Nie? Od niedawna?
Nie, nie, ja się niedawno dopiero nauczyłem takie rzeczy robić. O!
To dlatego ona taka chuda.
Tak, więc słuchaj, prawie mamy gotowe wszystko.
Ja już się nie mogę doczekać, po prostu.
Tutaj pokroiłem, zobacz.
A to kiedy dodajemy tę czekoladę?
A nie, to czekoladę dopiero do dekoracji dodajemy, to na koniec, tak.
A?
To najpierw musi się stężyć w lodówce. Ale tu co zrobiliśmy, to sobie w międzyczasie przygotowaliśmy taką niespodziankę, takie białe wafelki na spodzie.
No.
No taka, taka mała niespodzianka, jak jajko niespodzianka.
Tak.
I musimy teraz dodać, troszeczkę nam wystygła nasza czekolada ze śmietanką.
Po, podnieś to.
Tak, podnieść, podnieść, będzie wygodniej. O. I teraz musimy to po prostu, o, wlać całą czekoladę ze śmietanką, którą tam sobie grzaliśmy.
I ja się zsunę.
Ona nam troszeczkę wystygła. Super. O, tu, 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 żeby ciocia Nadia mogła wam coś pokazać. I teraz mieszamy powolutku.
Czyli z powrotem.
Tak. I to się musi...
Ale tak chyba nie za bardzo powolutku, nie?
No nie, tak nie za bardzo, ale to się musi teraz dobrze wymieszać. O.
A może trochę ubijemy?
Nie.
Nie? I to się już robi Kinder Bueno, takie coś?
Myślę, że tak. To się robi taki Kinder Bueno, taki deser.
Jestem.
Potem się wkłada to do lodówki, to ładnie stężeje w lodówce, a potem jak już stężeje, to będziemy mogli sobie udekorować.
Mhm. Jestem w szoku.
Mhm.
A czym będziemy dekorowali?
Właśnie będziemy dekorowali mleczną czekoladą i na przykład wafelkiem.
Mhm. Ja to. To jest po prostu... Dobrze, chyba już jest takie.
Chyba już starczy, tak.
Tak?
Możemy już sobie tak. O.
Dobrze. To teraz... Yy, poczekaj sekundę.
O, tak. I możemy teraz sobie to rozbroić, tą naszą super maszynę.
Za dużo do oblizywania tutaj nie ma. Ale spróbujemy.
No, do oblizywania będzie potem, słuchaj. Więc mamy naszą, mamy nasz deser.
Trochę można oblizać, ale nie za mocno.
Teraz najlepiej wziąć sobie chochelkę taką do sosu, o, żeby sobie ładnie pozalewać. O, może mi się nie uda ubrudzić pucharków.
Czy ja dobrze usłyszałam?
Ja cię.
Mamy nasz deser?
No już?
Już?
Y, trzeba poczekać. To nie jest tak od razu. On
Nawet w okresie wielkanocnym trzeba
Cier...
na...
ćwiczyć cierpliwość?
Oczywiście.
Zawsze trzeba czekać troszeczkę.
No dobrze.
A czy ty, Inga, znasz hymn, taką... Y, Święty Paweł napisał hymn o miłości.
No tak, znam.
Znasz? I co tam jest napis? On mówi, on mówi tak.
Wiem już co chyba. Wiem, wiem, wiem.
Miłość je, jaka?
Cierpliwa jest.
Cierpliwa jest. Jak ktoś kocha, to jest cierpliwy.
To poczeka.
To poczeka?
No to ja poczekam.
To ty poczekasz, tak?
<laughs>
Miłość jest cierpliwa, więc na desery trzeba czekać. Czasami chwilkę, ale zawsze można oblizać naczynia, prawda?
A ile czasu ta cierpliwość tu będzie trwała?
Ja...
Około trzydziestu do czterdziestu minut.
I wkładamy do, do lodówki, tak?
Uuu, to żadna cierpliwość.
I wkładamy do lodówki, a potem jeszcze dekorujemy.
Ale cudownie.
Mhm.
To się wszystko musi ładnie nam stężeć.
Ja jestem ciekawy, czy wy, dzieciaki, wytrzymacie z dekorowaniem. <laughs> Ja jestem tego bardzo ciekawy, bo
Można.
Tylko nie wyjedz.
Inga chyba nie wytrzyma.
Ja wytrzymam.
Tak? Z, z dekorowaniem?
Tak.
Jak wyjmiemy z lodówki Kinder Bueno z
Chyba.
Tylko nie wyjedz.
niespodzianką.
To może być pyszne.
Chyba jeszcze miseczkę jakąś trzeba by zdobyć, co?
Jak będzie, to możemy zdobyć, albo...
Skąd by to można było...
To może ja poszukam.
Poszukaj miseczki i wtedy ja jestem po prostu pod wrażeniem, jak Adrian to sprawnie wszystko leje do tych miseczek. I zaraz będą kolejne jeszcze, chyba jeszcze dla dwóch osób.
Oj, chyba nie.
Albo dla jednej chociaż, nie?
Albo dla jednej chociaż dokładnie. Bo w międzyczasie, o, pokroimy sobie jeszcze nożem
To Inga daj jeszcze tę miseczkę.
do jednej miseczki.
Pędzę, pędzę. Mam, mam, mam.
O. Chodź tu, chodź tu, ciociu Ingo, jeszcze tutaj niespodzianka, jak w każdym.
Proszę bardzo.
Włożymy sobie kilka kawałeczków.
O.
Ja cię, jak to już ładnie pachnie.
O, to nam się ładnie zastygnie.
No, będzie chyba pyszne. Tylko jeszcze ta cierpliwość. No ale dobrze.
Ze słodkich rzeczy będzie tu tylko czekolada, nie dodaliśmy w ogóle cukru.
Mhm.
Więc chociaż troszkę zdrowsze będzie po tych wszystkich obżarstwach.
To się chyba ten... Chociaż, chociaż, wiesz co, chyba w tych wafelkach jest cukier, nie?
Jest, oczywiście, że jest i w wafelkach, i w czekoladzie, ale nie dodaliśmy białego cukru, nie było tyle dodawanego, więc on nie będzie aż taki bardzo słodki, co po tych wszystkich naszych świątecznych obżarstwach może być dobre.
Ale troszeczkę.
No właśnie.
No to ach, teraz cierpliwość.
Cierpliwość. Jak kocha, to poczeka.
No właśnie, ale cierpliwość jest fajna.
Adi, ty to lubisz oblizywać?
Yy, to ja może potem to obliżę.
To może później. Słuchajcie, to teraz y, wstawimy do lodówki i
Tak.
W tym czasie można umyć wszystkie naczynia.
za... O, koniecznie.
Tak, posprzątać kuchnię, żeby potem zająć się tylko jedzeniem.
Posprzątać. Na pewno też dać lajka, żeby dużo dzieci zrobiło taki pyszny, pyszny deserek.
I dzwoneczek.
To widzimy się <laughs> za...
I, i żeby też subskrybować kanał. Już mamy dwadzieścia tysięcy.
O.
Mhm.
No właśnie, to już zbliżamy się do mojego upragnionego miliona.
Już jest coraz bliżej milionu.
<laughs> To widzimy się za chwilę.
Hej, i wyciągnęliśmy właśnie z lodówki nasze deserki. Zobaczcie, te, te, te zastygły pięknie.
Zastygły pięknie.
Ale nie można aż tak bardzo przy tego, bo ja A, no tak.
A nie, no bo wiesz, to nie są lody, no spokojnie, nie, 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 to, to ma być w lodówce. I teraz, co nam zostało, to jedynie udekorować. Mo- można wziąć czekoladę, zetrzeć sobie, słuchajcie, o, zetrzemy sobie.
I zaraz spróbujemy. Jestem bardzo ciekawa.
U, to chyba musi robić tata jakiś, bo dziecko samo tego nie zrobi.
Nie, ja myślę, że... A ja myślę, że zrobi.
Chyba że kupi gotowie, gotowe, wiesz, już startą czekoladę albo coś takiego.
Tak myślisz? Nie, ja myślę, że zrobi.
Ciekawa sprawka.
To jest nawet frajda taka.
Tak, żeby
Troszkę trzeba uważać, żeby tylko, jak już będzie za mała kostka, żeby sobie paluszków nie przytrzeć.
kostkę na końcu się je.
O, to się akurat zgadza, tak.
Tylko trochę się trze, a potem się je.
Mhm, dokładnie.
I potem już nie trzeba tego robić sitkiem, tylko...
Nie, nie, łyżeczką można i...
A Adi to wszystko potrafi, wiecie, naprawdę.
Oj.
Ja jestem ciekawy, co z tego zrobisz. Czy tylko posypiesz, czy na przykład serduszko zrobisz, albo...
No właśnie tutaj się zaczyna inwencja twórcza.
Tak?
Można zrobić paseczki, można zrobić kółeczko, można zrobić logo Mocnych w Duchu.
Gwiazdki.
Uuu, Kinder Bueno z, z logiem Mocny w Duchu.
No. To by był czad.
To będą ciekawe zdjęcia, coś czuję.
Spróbujemy jedno zrobić?
No, jestem ciekawy, czy się, się uda bez cioci Malwy, która...
Słuchaj, zobaczymy. No właśnie, tego się obawiam.
Ciocia Malwa by zrobiła, albo twoja żona mogłaby spróbować, bo też jest plastykiem.
Moja żona też mogłaby spróbować, to prawda?
Ciekawy jestem bardzo, wiecie?
Zaraz zobaczymy, co my tu zrobimy.
Naprawdę.
O, już, o, mamy, myślę, że
Ciekawa sprawa.
Okej, wystarczy chyba.
wystarczy nam, tak.
Już jest bardzo ładnie.
Bierzemy sobie teraz na przykład łyżeczkę i możemy sobie na przykład zrobić takie paseczki, spróbować.
Łyżeczką.
O, na przykład takie, o.
Hmm.
Proszę bardzo. I na przykład możemy zrobić jeszcze tak.
I tak można udekorować każdą po prostu.
Taka Tak. A na przykład można zrobić, na przykład buźkę spróbować, słuchaj, zrobić.
Mogą być krzyżyki.
Nie wiem, czy mi się to uda bez cioci Malwy, ale spróbujemy. O, taki uśmiechnięty deserek. Tak, dojdziemy i do oczek. O, i teraz pyk.
Oczko.
Oczko. Oczko. Na przykład taką buźkę.
No nawet wyszło, nawet taki szeroki uśmiech, tak ktoś ma, ktoś ma grube usta.
Szeroki uśmiech. A teraz spróbujemy zrobić logo, słuchaj.
Ło, to będzie bardzo trudne bez, bez cioci Malwy, ale bez jakiejś makiety też, wiesz, bo, bo na kawę to się robi też takie makiety różne.
Bez cioci Malwy. Właśnie. Są takie gwiazdeczki. Oczywiście jak macie w domu, to, możecie to wykorzystać.
To- Jak ty to wykombinujesz takie logo?
No słuchaj, zobaczymy. Ta,
Jak ci się uda, jak ci się uda zrobić płomień, to jest po prostu Oscara dla...
Jest rozpoznawalny.
Tadam, proszę bardzo.
O, udało się.
O, Proszę bardzo.
Pięknie. Gratulujemy.
Tak. I możemy sobie tak dekorować.
Jak już mamy logo, to już mamy wszystko. Nawet
Możemy zrobić sobie po prostu dowolną dekorację.
co chcemy. To my zaraz będziemy jedli.
A teraz co? Tu przyniosłem łyżeczki.
No to po, pomodlimy się.
To ja może jeszcze
Pożegnamy.
uczę rączki. Pomodlimy się.
A można, a można też tak zrobić, jak się robi na przykład grochówkę i się po prostu tak sypie y, majerankiem na przykład na końcu.
Można. Można. Można, można, można.
O, o, i jest tak posypane też.
Deser z grochem i majerankiem.
Dobrze, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Panie Jezu, dziękujemy Ci za Twoje zmartwychwstanie, że możemy po czasie Wielkiego Postu teraz mieć wielką radość i ten czas zmartwychwstania jest dłuższy o dziesięć dni. pięćdziesiąt dni radości czekania Ducha Świętego. Duchu Święty, prosimy Cię, żebyś nas napełniał bardzo mocno, żebyśmy trwali w Twojej obecności, żebyśmy byli ludźmi pełnymi entuzjazmu. Prosimy Cię też, żeby ten cały COVID się już skończył, żebyśmy wrócili normalnie do szkoły, żeby się wszystko już normalnie, normalnie i żeby było już normalnie. Prosimy Cię o zdrowie dla tych, którzy chorują i żeby w waszym sercu zawsze był pokój, żebyśmy mieli dużo radości.
Prosimy Cię, Panie.
Prosimy Cię, Panie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Niech was błogosławi dobry Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Amen.
Trwajmy w pokoju Chrystusa.
Bogu, Bogu niech będą dzięki. Możemy jeść?
Tak, właśnie. Radośnie Was pozdrawiamy.
Tak. Do zobaczenia! Trzymajcie się kciuk w górę i subskrybujcie nasz kanał. Koniecznie subskrybujcie go, bo chcemy, bo chcemy mieć bardzo dużo subskrypcji. Subskrypcji, subskrypcji, jeszcze raz subskrypcji. Dużo, bardzo dużo.
Pyszne. Pa, pa.
Pycha, pa, pa, do zobaczenia.
Pa, pa.